Hej, sprawdzałaś już, czy jak mówisz, to widać twoje górne czy dolne zęby? Bo na przykład gdy Megan Fox mówi, to widać jej dolne zęby i to jest bardziej sexy, a gdy mówisz górnymi, to oznacza to, że jesteś bardziej zadowolona z życia. Albo czy wiesz już, jaki typ urody masz? Bo możesz być Fox Beauty, Deer Beauty, Goddess Beauty, Angel Beauty. Nie wiesz tego. Każdego miesiąca jesteśmy atakowani trendami z TikToka, które bazują na naszym wizerunku. Trendy tyczą się stylu ubierania, pielęgnacji ciała, twarzy, włosów, fryzur, makijażu, wszystkiego. Jednak najgorszym typem trendów są te, które oceniają twoje ciało i twoją twarz, czyli to, na co trochę mniejszy masz wpływ. Zazwyczaj w ogóle nie masz tego wpływu. Każdego dnia na TikToku możesz dowiedzieć się takich rzeczy jak czy twoja twarz ma good features i good facial harmony, czy może bad features i bad facial harmony, albo jedno tak, a drugie tak. Zazwyczaj tak to właśnie wygląda. Każda kobieta wygląda jak wampir, czarownica, syrena albo wróżka. I jak tłumaczę to na język polski, to brzmi to jeszcze bardziej absurdalnie. Mamy też iPhone face albo modern face, czyli twarze, które wyglądają, jakby były za czasów, gdzie istnieją już iPhony. Oprócz tego musisz wiedzieć, czy posiadasz strong features, czy soft features twojej twarzy, czy może masculine features albo feminine features. Potem sprawdzasz jeszcze rodzaj swoich ust, rodzaj swojego nosa, rodzaj swoich oczu, rodzaj swojej d***. A to wszystko po to, żebyś mogła teraz iść i poszukać makijażu dla swojego typu twarzy. I przy okazji kolejny raz stracić trochę swojej indywidualności, żeby dopasować się do kanonu. I do tego jeszcze to budowanie rywalizacji na podstawie tego, z jakimi cechami się urodziłeś. I to ciągłe poczucie, że pojawiła się teraz znowu kolejna cecha, której ty nie masz, a przecież będzie ona popularna przez następny tydzień. I okej, ktoś może powiedzieć, że to przecież nic takiego, po prostu Gen Z znowu szukają winnych za swoją delikatność. Bo można stwierdzić, że takie trendy są tylko dla fanu, wiecie, sprawdzasz sobie ze swoją koleżanką, czy macie te cechy, które są aktualnie trendy, czym się różnicie, kto co ma, kto czego nie ma. No i to tak wszystko dla żartu, żeby się pośmiać, no przecież to, to jest takie niezobowiązujące. Niezobowiązujące, ale jednak patrzycie, co w was jest odpowiednie, a co nie. Ale gdy jednak pochłaniasz ten content bardzo często, w każdej wolnej chwili i bezmyślnie, no bo tak konsumujemy TikToka, to ciężko uznać to za niewinną zabawę raz na jakiś czas. Te trendy potrafią trwać tydzień, więc nawet nie zdążysz spotkać się z koleżanką i o tym porozmawiać, albo nie zdążysz do tego nagrać, ale już to ziarenko zostanie w tobie, no na przynajmniej jakiś czas. I już w losowym momencie twojego życia sprawdzisz, czy mówisz górnymi zębami, czy może dolnymi, tak jak Megan Fox. No dobrze, ale co jest powodem, że wszyscy tak dajemy się na to złapać? Już ci mówię, moja droga, już ci mówię. Otóż szybki i łatwy dostęp.
Kiedy konsumujemy TikToka, to już mówiłam, a oprócz tego nawet nie wiesz, kiedy łapiesz za telefon, włączasz TikToka i chłoniesz to, co tam się dzieje i nawet nie wiesz, kiedy ten głupi TikTok przykuł twoją uwagę, bo przecież ten temat w ogóle ci nie interesuje, ale widzisz to już dzisiaj po raz piąty. No a poza tym trwa to tylko kilka sekund, a ty przecież nie bierzesz tego na serio. I tak z ciekawości sprawdzisz sobie, czy pasujesz do tego trendu, czy nie, bo może akurat pasujesz, może akurat, wiesz, na chwilkę sobie podbudujesz swoje poczucie własnej wartości i w taki oto sposób twoją rozrywką w wolnych chwilach jest porównywanie się do ładniejszych od ciebie ludzi, którzy często nawet nie istnieją, bo to internet. I ja jako dorosła osoba, która ma za sobą już lata walczenia o akceptację siebie, polubienie siebie i tak dalej, i tak dalej, łapię się na tym, że sama patrzę na to, obserwuję to i biorę w tym udział. No ale jeśli słuchasz tego i myślisz sobie, że nie, że to nieprawda, że tylko ktoś głupi się na to łapie i przecież od czegoś takiego nie biorą się kompleksy, to super, jeśli ciebie to nie rusza, jeśli ty się w to nie angażujesz, czujesz się z tym dobrze, to good for you, gratuluję, ale nie bez powodu jednak kompleksy to bardzo duża część naszego życia i mam wrażenie, że w naszych czasach jest ten problem jeszcze większy i coraz młodsze osoby się z tym borykają. Coraz to młodsze osoby zaczynają korzystać z makijażu, robić skincare, podpisywać się pod jakiś core, pod jakąś estetykę, a ty wychodząc z social mediów masz często obniżone poczucie własnej wartości albo chociaż niższe samopoczucie. Ogromną ilość wyświetleń i lajków zdobywają na TikToku dziewczyny, które jedyne co mają do zaoferowania na filmie to wygląd, więc po prostu nie udawajmy, że nie przejmujemy się wyglądem innych i przy tym też naszym wyglądem. I po tym wszystkim, po uświadomieniu sobie, że nie czujesz się dobrze z własnym wyglądem, wrzucasz w internet nagranie takie jak to, czyli jak przejść glow up, co mam zrobić, dajcie mi porady. I ktoś bierze twoją twarz, nagrywa z tego filmik, mówiąc na samym początku I got you girl, i potem wrzuca twoje zdjęcie do FaceAppa i nakłada ci miliard filtrów, przez co wyglądasz jak drag queen z siedmioma warstwami makijażu. I love you drag queens, sorry, to nie o was. I tego typu filmiki to już jest jakiś mem, bo dosłownie laska udaje, że robi ci makeover, a tak naprawdę po prostu jeździ pikselami po twojej twarzy, nakładając ci kolejny i kolejny filtr, a każdy z tych filtrów wygląda absolutnie nienaturalnie i wyglądasz później jak nikt, jak, jak, to nie wygląda jak człowiek w ogóle, nikt tak nie wygląda. I tak naprawdę jakiej drogi nie wybierzesz, to będziesz na przegranej pozycji. Angażowanie się w te trendy to niekończąca się droga dążenia do samoakceptacji i akceptacji przez społeczeństwo pod przykrywką low effort, odmurzającej zabawy. Jeśli zdecydujesz się podążać za tymi trendami, to okaże się, że Nie jesteś w stanie temu sprostać w pewnym momencie, że jeden trend z drugim się wyklucza i nie jest to po prostu realne, żeby jeden człowiek to wszystko ogarnął. Z drugiej strony obserwując to, ale nie biorąc w tym udziału, czujesz, że coś tracisz i że stoisz w tyle. I nawet jeśli lubisz siebie, widzisz, jak wyglądasz, świadomie dbasz o siebie, masz jakiś swój styl, to czasem może przyjść ci do głowy, że nie jesteś w kanonie i tak naprawdę no nie jesteś zadowolony z tego, jak wyglądasz. W sensie jesteś, ale nachodzą cię wątpliwości, bo nie jesteś w kanonie. Nie będąc w kanonie mam na myśli na przykład to, że masz krótkie włosy, a nie długie. Dlatego też ciężko nie stwierdzić, że podążanie za kanonem to tak naprawdę dążenie do tego, żebyśmy wyglądali wszyscy tak samo. Najlepsze jest to, że nikt fizycznie nie jest w stanie odpowiadać każdemu trendowi, a mimo to wierzymy, że są tacy ludzie na świecie i to z nami jest coś nie tak. W końcu widzimy w internecie często idealne postacie i mimo, że mamy świadomość, że jest teraz już A I, które potrafi stworzyć w ogóle człowieka, którego nie ma, to i tak wierzymy, że to, co widzimy, jest prawdziwe. I sama wiara nie jest zła, za to porównywanie się do tej osoby już tak. I to jest bieganina za nieosiągalnym i wiemy to już od lat, wiemy to odkąd istnieją media, odkąd istnieją celebryci i oglądamy ich w gazetach, w telewizji, wszędzie, ale ilość tego i natężenie jest największe w historii ludzkości i nigdy tak łatwo i szybko nie mogłaś dowiedzieć się, że jest coś z tobą nie tak. I na tym etapie nasuwa mi się myśl, w którą zawsze nie chciałam wierzyć, czyli to, że są w nas budowane na siłę kompleksy, żeby później sprzedać nam rozwiązanie na nie, czyli produkty. A w końcu TikTok to idealne miejsce do reklamy. Ale to zostawimy sobie na oddzielny film, bo to jest, tego jest za dużo. I wiecie co, to jest tak ciężki temat, że najlepiej i najłatwiej po prostu czasem ocknąć się, spojrzeć na świat, prawdziwy świat wokół nas, uświadomić sobie, że prawdziwe życie istnieje, dzieje się i mało ma wspólnego z tym, co widzimy w internecie. Niby to oczywiste, ale jednak zapominamy o tym, a to naprawdę czasem może pomóc. Dlatego chciałabym, aby ten film był taką chociaż małą przypominajką dla kogoś o tym. Wszyscy siedzimy w tym gównie po uszy, wszyscy tak samo nie wiemy, co się dzieje, co robimy, ale pamiętaj o tym, że z tobą jest wszystko w porządku, nawet jeśli w to wątpisz regularnie. Serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem kiedyś. Pa, pa!